Naprzeciw znajdował się bunkier, z którego już praktycznie nic nie zostało, broniący przeprawy przez most, który za chwilę zobaczymy. Most też ma stanowiska strzeleckie. Nie każdy most miał, ten akurat ma.
Taka mała ciekawostka. Jest to most rolkowy drewniany, a jego nośność 32 tony. Przez te mosty miały przejeżdżać normalnie czołgi. I cały czas pewnie by mógł. Widziałaś, Karolina?
Co?
32 tony nośność tego mostu.
No widziałam.
Drewniany. Drewniany na wierzchu.
Drewnianego mostu, rolkowego, który się chowa.
To jeszcze musi czołg przejechać.
Szacun.
Do dzisiaj jest utrzymana.
A system chowania mostu w dużym uproszczeniu działał grawitacyjnie. Spuszczało się zapory i on się chował pod drogę. Wyciągnięcie go z powrotem to trwało około 15 minut.
Gdzie tu jest mała strzelnica. No a tu u góry most rolkowy.
Klucz, taką dużą korbę do wyciągnięcia mostu na brzeg. Teraz muszę je znaleźć. O, tu jest. Mogę tam wkładali dwóch chłopa.
Aha, czyli było...
Wyciągali most.
Jak nie było potrzebny, był schowany ten klucz, tak?
Tak, no pewnie był w maszynowni gdzieś ukryty.
Czy Adrian wczoraj, wchodząc pod ziemię do mru, nie ubrał woderów? Owszem. A czy teraz je ubiera? Idąc tylko na chwilę?
Owszem.
Owszem. Tak to wygląda. Trzeba tu z woderami, bo stracicie buty jak ja.
Twoje półbutki co, nie wchodzisz? Tu jest płytko.
Nie wchodzę.
No, ja sobie tu wlazłem w półbutach niestety i muszę wymienić. Na szczęście mam drugie.
Czyli tutaj na początku co mamy? Mamy ten mechanizm od...
Tu był silnik do zwijania, który twierdzą niektórzy, że one były montowane po wojnie, ale tak jak patrzę, to
Aha.
Jezu, co to?
pomieszczenie wygląda na przewidziane na silnik, tak samo przejście przez ścianę, nie jest jakąś prowizorką.
Aha.
Z Decathlona Takie długie, no.
To jest prawdopodobnie jakieś sprzęgło tutaj.
Na razie brudne Decathlon.
Aha, o tu.
A tu jest, obok ciebie to jest bardzo ważna rzecz, a mała, którą minąłeś, czyli rączka do chowania mostu. Wystarczyła jedna osoba niewykwalifikowana, która ją przyciągnęła na drugą stronę i most się chował. Nic więcej nie trzeba było zrobić.
O proszę.
Bo chował się siłą grawitacji.
Tak, zaraz to zobaczymy, jak to działało.
Czyli taka jedna rączka, most chowamy.
No, pociągasz rączkę 2 minuty po moście, nawet mniej.
Tak.
No i to jest właściwy mechanizm. Tam byliśmy u góry przy tym jarzmie, tu się go zwijało, wyciągało z powrotem.
Ręcznie.
Ręcznie, a tu się nawijała lina, która go ściągała, która tu leży zerwana.
Czyli faktycznie jakby to... A, tu jest lina nawet.
No. To ja muszę się na kole, przez które ta lina przechodziła. Muszę wyjść na beton nad wodę.
Ale zachowane jest naprawdę bardzo fajnie, bo tu mamy drzwiczki ładnie. Czyli tu mamy ten mechanizm ręczny, który ściągał most, a tu silnik założony prawdopodobnie później. Czy tam...
Tak patrząc, jak to tu jest wykonane, to jest ta przekładnia do tego silnika. To tak to wszystko oryginalnie, no, ciężko powiedzieć.
Ciężko powiedzieć. Aha, i tu jest...
Tu przechodziła lina, która sobie szła tam do tyłu. No jesteśmy pod mostem w tej chwili. Nad nami jest ta część drewniana, nawet widać belkowania.
O kurde, ale to sztos.
I to jest ta cała część, która się chowała. Ja prawdopodobnie by nas to zmiażdżyło, jakby się tu gdzieś opuścił. No, nie, no, zmieścilibyśmy się.
Ale czas chowania się mostu to ile wynosił mniej więcej?
Do obrotowych podają, że 2-3 minuty. Nie wiem jak z rolkowymi, wydaje się, że to powinno być nawet szybciej. Bo tutaj jest ta prowadnica pochyli, ta dźwignia zwalniała to koło, ono tu opadało. Opadało na szynę. No i sobie jechało pod ciężarem.
Aha, i tam na końcu...
I tam są zderzaki i jest taki pneumatyczny hamulec na środku, żeby się to nie rozwaliło o ścianę.
Ale to wszystko jest naprawdę w stanie, powiedzmy...
No do uruchomienia.
Tak.
Wiadomo, mechanizmy z tą liną trzeba by było naprawić.
No i pewnie, no wiadomo, że odświeżyć to, co jest skorodowane. Ewentualnie powymieniać.
W zasadzie to, co jest nisko, to było w wodzie.
Aha.
Tu jest ten miejsce, gdzie on przybija do tego hamulca. Tu jeszcze jakaś sprężyna, nie wiem do czego to służyło.
Jakiś amortyzator być może.
Też jakieś dodatkowe, no, hamowanie. No i cały ten mechanizm, na którym on się kładł i ten dolne rolki po szynach tam dolnych jechały tak samo, nie? Tylko ten karabin coraz bardziej płasko wypadało w trakcie zjazdu.
Aha, faktycznie. Tu szło i jechało aż do końca. Do odboju.
No on wtedy wyciągał sobie tą linę z bębna i na potem to trzeba było wciągnąć z powrotem
A tam mamy też jakieś pomieszczenie?
Jakiś techniczny, nie wiem, bo jest za dużo, bo teraz mamy bunkry przed sobą. Tak notabene do zabudowy to też jest.
Aha, bo tam jest to stanowisko strzelnicze będzie w tamtym miejscu.
Tak. No, to jest tak zalane, że raczej tu możesz wejść, a ja już.
Bo ja się bałem na początku, że jak tutaj jest też woda.
To uważaj, bo nie wiem jak to wygląda.
Ło.
To jest jakaś, a nie, to deska.
Dobra, ja wchodzę.
Ja już nie mogę wejść.
To jest piasku.
I tu aha, tu bym mógł wejść do tego bunkra, tak? Strzelniczego stanowiska. To kurde chyba tak. Co tu jest? A tu jeszcze jest trochę głębiej, nie będę wchodził chyba do końca, bo... O kurde, wleciałem.
No może być, żeby być wyprostowany.
No, no, no. Tam jest troszeczkę głębiej. No, ale tu wam pokażę, o. Stanowisko, które wzięliśmy z zewnątrz od środka. Dalej nie wchodzę, bo jeszcze bez sprzętu bym wchodził. Ale ze sprzętem nie da rady. A te dźwięki, co słyszycie przerażające co chwilę, to samochody przejeżdżają nad nami, nad mostem. Nad głowami. I widać drewniane belki, które utrzymują 32 tony. Naprawdę przerażający dźwięk. To tam też nie będę chyba wchodził, bo tam...
Może wejść, ale tam nawet nie wiem, co tam jest. Nie pamiętam tego pomieszczenia.
Albo może spróbuję. Są schodki, jest suche pomieszczenie.
Zobaczę na...
Drugie stanowisko strzelnicze od drugiej strony. Zasuwa. Ktoś tu kiedyś wszedł. Spójrzcie, tu widać ślad wody. Jak tej wody jeszcze niedawno było wyżej, to bym nawet ja nie wszedł. W tych woderach. Kurde, powiem tobie, że te wodery robią robotę.
Ten jaz wybudowano w 1935 roku. Jak przejdziemy na drugą stronę, to Państwu pokażę, gdzie się znajduje, nawet datowane jest to, jest wymalowana data, oryginalna, była tam tablica, telefon forteczny był i kabel energetyczny, który szedł z młyna, to jak tutaj kopali, to wyrwali część tego kabla, jak tutaj zimochowy budowano. Te szyny, które wystają, tutaj były wszędzie, to są po prostu potyczkowe akurat urządzenia, żeby się piechota czy ktokolwiek nie przedostał.
Przejechaliśmy kawałek i doszliśmy od drugiej strony, żeby nie ryzykować przejścia takiego jak Adam. I już wchodzimy do środka. Tutaj podobno znajduje się cała maszynownia. Zobaczymy, jak to wygląda.
Jest.
Wchodzimy.
Nie, nie słucham już za chwilę.
Tu było wystrzał z jakiegoś pocisku. Kawałek urwał tu i wygiął. Uszczelkowanie jest jeszcze z naturalnego filcu tutaj. I tutaj widać pocisk dostał. Ale drzwi jeszcze farba, jeszcze wszystko jest. Tu jest data.
O, faktycznie.
35.
No, jakaś tablica informacyjna, pewnie zmian, dyżurów. Akurat tutaj było.
No to jeszcze niemiecki napis, nie?
Ja nie wiem, co to znaczy, trzeba by przetłumaczyć.
O, tutaj są mechanizmy z opisem. Cylinder akurat to jest powiedzmy taka duża rura, która wchodzi w drugą. Ona jest podnoszona do góry. I ona otwierała i zamykała wodę. Tutaj jest urządzenie klapowe, które jest bardzo szybkie. Można samo podnieść to do góry, bo to wszystko działa. Można podnieść ją i zamknąć. Ona jeszcze ciężar wody jeszcze bardziej dociska właśnie i uszczelnia tą klapę. Tak widać, tam nie ma żadnych przecieków. O, tutaj mamy.
Pająka.
No. Ale się kuli.
Się przestraszył.
No. Ale teraz nie ma, bo o, tu jest większy.
Tu jest, no.
To jest większy. No. Ale tamten, co pani wtedy wzięła, to naprawdę tutaj mają swoje gniazdko i tu są kanały wentylacyjne, którymi po prostu one wchodzą sobie. Tu jest grawitacyjne, od dołu jest absorber, a tu jest wyrzutnia. Tutaj wisiał telefon forteczny. Akurat okablowanie było, jeszcze kabel wystaje, skrzynka kablowa. No niestety już rura od kabla widocznie przegniła i już woda się dostaje po prostu tutaj do środka. Chociaż tutaj mamy drożną kanalizację, bo jak myliśmy to o, tu jest V, Bardzo zwierzę agresywne, jak ukąsi, to bardzo boli. Tak, krocionóg. A jeszcze gorsza jest skulica, ona się w taki kłębek zwija. No też takie, o tam też jest opisem skrzynka kablowa, nie? Tutaj te wszystkie mechanizmy, to wszystko jest sprawne. Tu można wszystkim kręcić. A nie będziemy teraz
Ale to oddziałuje na jaz teraz w tej chwili, jak pan kręci?
na przepust denny. To okienko, tam co pan przechodził, te drewniane elementy, tam rybacy stawiają szandory, przykładowo przy odłowach, kratę i po prostu ryby przepuszczają tamtędy, nie?
Aha.
O, tu jest pod nami, bo ja wchodziłem do środka. Od spodu, jak wody nie było, do samego tego szybu, tu jest przejście, tu jest kanał pod spodem, a ja wchodziłem aż tutaj, gdzie są przekładnie łańcuchowe, gdzie napędzają wszystkie te tutaj wszystkie urządzenia. Tu żeśmy smarowali, 40 kilo smaru żeśmy tu wpakowali. Mam te końcówki, specjalnie odkręciłem, żeby ktoś po prostu tego nie powykręcał. <clears throat> I to po prostu proszę zobaczyć, jakie są potężne przekładnie. Tu są czterostopniowe jest przekładnia, akurat z takimi wałami potężnymi akurat. Szkoda, że nie zachowała się tabliczka, tutaj była. Przy tym ktoś ją po prostu zdemontował wcześniej. Wszędzie są haki technologiczne do demontażu, ewentualnie do bytowania tutaj, akurat w tym miejscu, bo jeśli to był telefon tutaj akurat, no to ktoś po prostu musiał się z kimś komunikować tutaj. Także tego. I wszędzie ewentualne są tutaj też deseczka jest, prawda? Że do zawieszania czegoś tutaj tak samo mamy deski z gwoździami do jakichś tablic informacyjnych z czegoś, a tutaj do wyciągnięcia, do wspomożenia, ewentualnie, no nie wiem, hamaku takiego, bo występowały również hamaki w schronach bojowych do dyżurów, nie? No to trudno było trochę tutaj wytrzymać przez jakiś czas, prawda? W tym obiekcie, ale świadczą o tym mury tutaj, które są, że to spełniało elementy militarne, prawda?
Tak.
Wszędzie są sygnatury tutaj na belkach. Także jakie to firmy, to wszystko można odszukać gdzieś. I tutaj przez te drzwi, bo one były tak jak powiedzmy blacha odkształcona była, tak jakby żaluzja była, że wentylacja była do tego i ktoś przez to przeszczelił tutaj do środka, ale to było otwarte. To odłamki, o, prawda, tutaj rozbrysk akurat odłamków akurat był.
Ciekawe, co tu się działo.
No, także działo się.
Ale to w trakcie wojny ten strzał był, tak?
Po wojnie.
Powiem Państwu, że na obsadę tych obiektów brakowało ludzi.
Aha.
Cywilów się powoływało. Specjalne grupy były do ochrony i w ogóle.
Jesteśmy przy największym obiekcie hydrotechnicznym na MRU. Jest to tak zwany Wasserschloss. Jest to obiekt spiętrzający, który służył do zalania terenów w razie potrzeby. Jednak do tego nie doszło w czasie wojny. I w czasie wojny był maskowany też w formie stodoły czy jakiejś takiej przystani drewnianej, był obłożony deskami.
To, co tu widzicie, to i to, to są pozostałości, o których mówił Adam, czyli pozostałości maskowania, bo ten obiekt miał być maskowany jako stodoła. <laughs> Ale ten mostek to jest po prostu coś niemożliwego. Czyż nie? Super.
Teraz znajdujemy się na sprawnym moście, ale nie rolkowym, a obrotowym. Tutaj połowę zrobili już z asfaltu, a połowa jeszcze jest drewniana. I tutaj kilka razy do roku go obracają. Jakieś eventy organizują i go obracają. Także taka o ciekawostka. Do maszynowni nie ma wstępu, ale most jest sprawny. Nie, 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 bo mi wlecisz tam całkiem.
Tam krok dalej.
Tak, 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 spoko. Ja kiedyś, jak byłem młody, to takie głupie rzeczy robiłem. Rosjanie strzelali w te bunkry dla zabawy. Tyle wiem z opowieści.
A tu jest pan Ślimak. Panie Ślimaku, a pan coś wie na ten temat?